Cześć grzybofile! Witam Was serdecznie 17 lipca, ponownie z okolic Babiej Góry, choć dziś szeroko rozumianych. Nie są to już tak jak wczoraj bezpośrednio stoki tegoż szczytu, lecz las oddalony o ładnych parę kilometrów od Babiej Góry właśnie. A konkretnie teraz znajdujemy się w miejscu, w którym możemy z czystym sumieniem powiedzieć, kosiłem wręcz swego czasu dorodne koźlarze właśnie w tych zagajnikach, swego czasu kończąc właśnie tutaj moje grzybobranie. Dziś od tej strony je właśnie zaczynam, by skierować się do lasu, który właśnie być może kojarzycie z jednego z moich nagrań. Choćby wspomnę Wam o tym najbardziej charakterystycznym owego nagrania punkcie, którym było śledzenie mnie przez pewną panią grzybiarkę, która postanowiła tuż przy mnie grzyby zbierać. No ale to było dawno, teraz jest teraz. Nie mogę się doczekać, co dziś w tym lesie będzie można znaleźć. Dziś bowiem w nie mniejszej mierze niż na grzybowe rzadkości jestem nastawiony oczywiście na zbiory, o czym świadczyć może choćby obecność pełnowymiarowego grzybowego kosza. Zobaczymy, co uda się w nim zmieścić, choć jednocześnie, jak być może nadal słyszycie, nie ustały moje problemy z głosem. Jestem dopiero drugi dzień na antybiotyku, który biorę w związku z zapaleniem oskrzeli, które teraz nadal przechodzę, trwającego już od ładnych paru tygodni. No ale cóż, jestem w pełni sił, więc poza tym, że momentami będzie mnie gorzej słychać, to mam nadzieję, że nie odczujecie, aby moje dzisiejsze poszukiwania ustępowały w czymkolwiek standardowym moim wyprawom. Zwłaszcza, że mamy dziś do sprawdzenia naprawdę bardzo urodziwy las. Postaram się właśnie mniej więcej tą samą trasą go przebyć, tylko właśnie w odwrotnym kierunku niż niegdyś. Ten las, który widzicie, jego górne partie najpierw. No i ciekaw jestem, co tym razem tam na mnie czeka.
Bo choćby już po wczorajszym powitaniu mnie <laughs> prawdziwkowo-kurkowym w okolicznym babiogórskim lesie, myślę, że coś na pewno tutaj może ciekawego rosnąć. Pytanie, co dokładnie, no i ile. Po wejściu do lasu witają nas muchomory czerwieniejące, lecz one w zasięgu mojej ciekawości czy moich zainteresowań dzisiejszych nie leżą. No ale odnotujmy choćby tego gatunku obecność. Znacznie bardziej cieszy mnie natomiast powitanie ze strony tego gatunku. Spójrzcie, jaki piękny, prawdziwkowy maluszek. W liczbie sztuk jeden, ale na sam początek jest się czym cieszyć. Doceniając jego pojawienie się, zostawię go w spokoju, zwłaszcza że wydaje mi się, że będzie mocno powyjadany, świadcząc po tej dziurce na środku kapelusza, jak i mniejszych dziurkach, które być może na jego powierzchni dostrzegacie także. Cieszy natomiast bardzo fakt, że młode, świeże grzyby się pojawiają w tym lesie, dodajmy, całkiem wilgotnym. Wspomnijmy choćby o wczorajszej burzy, która z pobliskiego lasu mnie wyganiała, z ulewą rzecz jasna. A tu z kolei mamy młodziutkie kurki, a więc owocniki w tym przypadku pieprznika jadalnego. Ale dwie niewielkie kurki, trzecia wyjedzona, ja również zostawiam. Takimi sporadycznymi znaleziskami kosza raczej nie zapełnię. Nie jest to zresztą moim priorytetem. Na tego dorodnego jegomościa być może bym się skusił, gdyby nie to, że to oszust. Bynajmniej nie jest to prawdziwek. Jest to niestety goryczak żółciowy. Gatunek niejadalny z uwagi na swą gorycz właśnie. A nieco dalej, nieco wyżej mamy dorodne mleczaje smaczne. Właściwie jest to teraz mleczajowiec smaczny. Nieco się bowiem nazwa tego gatunku zmieniła, choć jego jadalność nie uległa zmianie. Mimo że dla mnie nie jest to jakiś wyjątkowo smaczny grzyb i raczej go nie zwykłem jadać. Ale jeśli chcecie, to możecie się bliżej z tym gatunkiem zapoznać, choćby w moim internetowym atlasie grzybów grzybofil.pl, a następnie zbierać i konsumować jego owocniki. Tu mamy okazy już bardzo ładnie wyrośnięte, całkiem spore jak na ten gatunek. Przeważnie znajduję takie średnicy kapelusza nie większej niż 5 cm.
Ten ma ponad 10. A jeśli pytacie co, skoro nie zapełnianie kosza jest dla mnie zawsze priorytetem w takich leśnych poszukiwaniach, no to choćby fotografowanie znalezionych okazów, jak w tym przypadku na potrzeby mojego atlasu, bo wstyd przyznać, ale nie miałem dotąd przyzwoitej jakości zdjęć tego gatunku ukazujących przekrojowo jego cechy. Przy obchodzeniu się z jego owocnikami trzeba zresztą nieco uważać, ponieważ jego mleczko, poza faktem, że dla mnie po prostu śmierdzi, białe mleczko jest stosunkowo lepkie, a z czasem przybiera kolor taki czerwony. Wygląda się po ubrudzeniu nim, jakbym był zakrwawiony, również na odzieży niestety. No, takie konsekwencje, cóż, ale cena warta poniesienia, aby ten, choć przyznajmy oczywiście dość pospolity gatunek Wam przybliżyć. Dla mnie niejadalny z uwagi na wyraźną gorycz w smaku. Z powodu goryczki nie zbieram też fałszywych rydzów, tych mianowicie, które rydzami są potocznie często nazywane zbiorczo z rydzem prawdziwym, a więc mleczajem rydzem. Mam tu na myśli mleczaja jodłowego choćby, czy mleczaja świerkowego. No i przyznajmy, że te fałszywe rydze już jak najbardziej startują. Tutaj mamy mianowicie właśnie tego dowód. Ale są one, no właśnie takie cierpko-gorzkawe. Dla mnie przez to zupełnie nieatrakcyjne i nie umywają się do prawdziwego rydza, rosnącego wyłącznie pod sosnami. Przyznajmy też, że ten kosz mam ze sobą bardziej tak na wszelki wypadek, widząc, że grzyby ewidentnie rosną, no ale nie wiedząc, czy będzie tych jadalnych aż takie zatrzęsienie, aby wiodły one prym, ich zbiór, aby wiódł prym w moim nagraniu, ponad właśnie te postoje na filmowanie i fotografowanie innych znalezisk. Skoro są fałszywe rydze, to może i prawdziwe? Pamiętacie tutejsze sosny? <laughs> No nie wiem, nie wiem, czy to niezbyt szalony plan, aby rydzów dzisiaj tutaj szukać. W połowie lipca jakby nie było, drugiej, ale jednak blisko połowy dokładnie. No cóż, jak się napatoczą mi pod nogi, to się napatoczą, ale specjalnie może nie będę się za nimi rozglądał. W tak upalny dzień znacznie przyjemniej niż na otwartej przestrzeni jest w chłodniejszym lesie, lecz posłuchajcie, ile tutaj się dzieje. Ta łąka żyje. No dobrze, wracajmy do lasu. Tego na wprost.
Ledwo co wszedłem do docelowego dziś fragmentu lasu. I mogę wam powiedzieć, drodzy państwo, że dzieje się, oj dzieje się. Przywitały mnie bowiem krasnoborowiki ceglastopore, taki olbrzym i taki śliczny maluszek, ale nie one są powodem mej radości, choć oczywiście też cieszą. Ale spójrzcie, co mamy tam. Czy widzicie, co się tam żółci? Grzybowe złoto, drodzy państwo. Przepiękne skupisko kurek. Jakże dorodnych, jakże młodziutkich. No i jak licznie tu sobie rosnących. Tutaj. No doprawdy kurkowe żniwa będą. Zwłaszcza, że to nie jest jedyne skupisko, jakie wypatrzyłem przed chwilą. Chodźmy jeszcze tam. Chwileczkę, bo się zgubiłem. Gdzie to było? A tam. Ojeju, co tu się dzieje? No tutaj to bardziej z lotu ptaka może jest sens wam pokazać, jak wielki obszar te dorodne, młodziutkie kureczki sobie tu porastają. Ale cudnie. No te oczywiście zabieram. Będzie pyszny makaron ze śmietaną, natką pietruszki i właśnie kurkami na późny obiad po powrocie. Jest ich tu naprawdę sporo, przy czym są stosunkowo młode, a więc niewielkie, ale takie właśnie są najsmaczniejsze. Objętościowo więc sprawiają wrażenie nielicznych, lecz liczbowo owocniki są bardzo liczne. Zresztą wystarczy się rozejrzeć jeszcze po okolicy dokładniej, bo oczywiście one mają w zwyczaju wyrastać w takich dużych skupiskach na sporym obszarze, by dozbierać ich jeszcze więcej. No bo spójrzcie, co tutaj się dzieje. Kolejne skupisko tu, tu, kolejne skupiska tam, tam, na prawo, na lewo. Kolejne skupiska tam. Istne zatrzęsienie pieprzników jadalnych. Co za radość. No cóż, zbieram skrupulatnie i szukamy dalej.
Drobne owocniki, ale mimo wszystko 1/4 kosza została nimi zapełniona. No a może 1/5 wielkiego kosza. Ale jeszcze bardziej niż te zbiory cieszy mnie fakt, że tu po prostu są grzyby. Ogólnie rzecz biorąc, przeróżne grzyby. Bardzo duże zatrzęsienie różnych gatunków na stosunkowo niewielkiej przestrzeni. Tak więc świetnie, uwielbiam takie momenty, takie pory roku, a właściwie no momenty można powiedzieć, bo dużo ich nie ma, gdy różne gatunki grzybów wypuszczają swe owocniki. To są gorzkoborowiki żółtopore, są gołąbki, wypatrzyłem nawet galaretki kolczaste, pierwsze moje w tym roku na pobliskim pniaku. Zresztą zobaczcie sami. To też są grzyby jadalne, choć smaku praktycznie pozbawione. Takie żelkowato-wodniste. Od spodu mają kolce. Z wierzchu są gładkie, mogą być takie ciemniej szarawe albo wręcz białe, przeźroczyste. No cóż, naprawdę, drodzy Państwo, bardzo dobrze się w tutejszych lasach teraz dzieje. No cóż, mój pazerniaczy głód właściwie został już zaspokojony. Nie miałem ambicji, jak Wam mówiłem, jakichś olbrzymich zbiorów. Tym bardziej, że połowa lipca to trochę zbyt wcześnie, aby zacząć już robić zapasy na zimę w postaci grzybów choćby mrożonych, bo tak przeważnie je właśnie przechowuję. Mam jeszcze, wstyd przyznać, kurki zamrożone w ubiegłym roku. Nie wyjadłem wszystkiego, <laughs> nie byłem w stanie ich przejeść, tyle ich było. Więc szczerze mówiąc zastanawiam się, czy by nie dać sobie szansy na pokazanie Wam rzadszych znacznie grzybów, które już swego czasu zlokalizowałem na pobliskich łąkach. Może więc tam się teraz przeniesiemy, oczywiście po drodze się rozglądając za być może kolejnymi kurkami. Tym bardziej, że wiele wskazuje na to, że taki pomysł jest jak najbardziej rozsądny, mianowicie zbieranie po drodze, schodząc z tego lasu ku samochodowi, aby nieco się przemieścić na właśnie pobliską łąkę, bo spójrzcie, ile kurek tu się jeszcze czai pod tymi liśćmi. Próba poszukiwania wodnichowatych, bo to o tej rodzinie grzybów mówię w kontekście moich dzisiejszych zamiarów, które mają być zrealizowane na pobliskiej łące. Być może wydawałaby się irracjonalną, gdyby nie fakt, że... A, no bo właśnie, dlaczego irracjonalną? Irracjonalną dlatego, że przeważnie tego typu grzyby rosną około września, a więc jakieś 2 miesiące później się pojawiają. Tymczasem mamy, przepraszam, borowika szlachetnego dorodnego, lecz niestety zbyt zaczerwiony, aby w ogóle go sprawdzać. Natomiast wracając do tematu, No właśnie, czy naprawdę aż tak irracjonalnym jest poszukiwanie grzybów wodnichowatych o tej porze roku? No niekoniecznie, skoro krwistoborowik szatański trafił mi się w połowie czerwca, wręcz pierwszej połowie musiał wyrosnąć. On też pojawia się bliżej sierpnia, września. No to niczego w tym wyjątkowym sezonie grzybowym tegorocznym wykluczyć nie możemy, a wręcz możemy na wiele liczyć. Tymczasem moja ścieżka zbiegła do koryta strumienia praktycznie. No nie wiem, na ile wygodnie będzie się tędy wędrowało, lecz jest to chyba najkrótsza możliwa droga w dół, więc mimo wszystko podejmę próbę przejścia nią. Zresztą same brzegi tego jakże malowniczo się tu wijącego w dole strumienia mogą być grzybowo bardzo atrakcyjne. Zresztą dowody mamy już po chwili. Kolejne dorodne kureczki. Kurki oficjalnie, pieprzniki jadalne, dokładniej mówiąc. Szczerze mówiąc, już podczas moich niedawnych grzybowych poszukiwań w okolicach wsi Lubień widziałem, że kurki ewidentnie ruszają, ale wydawało mi się, że będą potrzebowały jeszcze tygodnia, może dwóch, żeby tak naprawdę na masową skalę się pojawić. A tu proszę bardzo, po paru dniach mamy kurkowe żniwa. Czy jest to określenie na wyrost? Oceńcie sami. Ja ich nawet nie muszę szukać, po prostu idę przed siebie, co chwila na kolejne skupiska natrafiając. Prawdziwki też bardzo się starają, jednak pojawiły się tu przed kurkami, więc <clears throat> trudniej dopatrzyć się ich niezaczerwionych owocników. No z tym może nie będzie najgorzej. Ten jest chyba w miarę młodzieniaszkowy. Tak więc prym nadal kurki wiodą w mych dzisiejszych zbiorach. Z pewnym jednak, jak widać, wyraźnym akcentem prawdziwkowym. Jednak co kurki, to kurki. Ich jest tu najwięcej. A wahałem się dziś, poważnie się dziś wahałem, czy nie jechać czasem do zupełnie innego lasu, bardzo prawdziwkowego i dawno przeze mnie nieodwiedzanego. Ale jednak widzicie, wybór lasu kurkowego okazał się chyba słusznym. Choć przypomnijmy, że prawdziwki już kosiłem przecież też i to w dodatku pierwszego dnia lata, a więc takie, które wyrosły jeszcze oficjalnie wiosną. Choć w województwie świętokrzyskim, w Małopolsce faktycznie widzę, że kurki rozpędzają się teraz odważniej.
Tymczasem udało mi się, jak widzieliście, odnaleźć leśną drogę, którą tym sprawniej powinienem wkrótce dotrzeć do upragnionej łąki. Mam nadzieję, że pogoda nie pokrzyżuje mi tych planów. Choć kurki się nie poddają. Cały czas królują, nawet na poboczach leśnej drogi, którą z tego lasu już wychodzę, kierując się, przypomnijmy, na łąkowe poszukiwania grzybów. No i oto ono, miejsce, w którym swego czasu pokazywałem Wam piękne wilgotniczki papuzie. Dziś ich nie widzę. A, nic dziwnego. Tak jak mówiłem, to jest bardzo wczesna pora na tego rodzaju gatunki. No ale wykluczone one absolutnie nie są, więc podejdźmy sobie poszukać jeszcze jednego, jeszcze bardziej niezwykłego niż wilgotniczki papuzie, bo wydającego przeważnie pojedyncze owocniki, a więc nie takie rosnące grupami jak wilgotniczki papuzie właśnie. Życie nawet na tak pozornie niewinnych, malowniczych łąkach rządzi się brutalnymi prawami przyrody, jak widzieliście przed chwilą. No i pełne jest też niebezpieczeństw choćby dla człowieka, co możecie zobaczyć z kolei teraz. Jeden nieopatrzny krok poczyniony w ten dół i nadepnąłbym na gniazdo os. No ale takie tam niebezpieczeństwa. Nasze lasy i łąki i tak są względnie bezpieczne. Porównajmy to z innymi rejonami świata. Nie ma tu tygrysów, lwów, jaguarów, jakichś naprawdę niebezpiecznych węży. Najniebezpieczniejszy dla człowieka zdrowego, nieuczulonego na nic w polskich lasach jest właściwie niedźwiedź. Tymczasem dotarłem już do zaplanowanego fragmentu łąki, zamierzonego jako finał moich dzisiejszych łąkowych poszukiwań, bo tu z kolei rósł piękny owocnik również gatunku grzyba wodnichowatego.
O różowym dla odmiany kapeluszu, a nie zielonkawym jak wilgotniczki papuzie. Ale widzę, że dziś nic niestety z tego nie wyjdzie, no bo już z takiej odległości bez problemu jego owocnik bym na pewno dostrzegł, bowiem osiąga on dosyć spore rozmiary, no i ten kolor, róż, niecodzienny w królestwie grzybów rosnących w Polsce. Patrząc w niebo, zapowiadany na dziś deszcz wydaje się z każdą minutą coraz bardziej realny, ale ja dziś, jako że jest to już piąta godzina moich grzybowych poszukiwań i mam ponad pół kosza dorodnych, zdrowiutkich, młodziutkich, pięknych kurek, wycofam się z godnością. W przeciwieństwie do wczorajszego poszukiwania grzybów, dzisiejszego grzybobrania nie pozwolę zakończyć wyganiającej mnie z lasu burzy. Odejdę sam. Natomiast oczywiście do lasu na pewno będę wracał. Tak więc, abyście nie przegapili następnych moich nagrań, to serdecznie zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę bardzo wdzięczny również za komentarz, za łapkę w górę, jak i za dołączenie do grona wspierających. Tymczasem dziękuję Wam za dziś. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!